Badania na Uniwersytecie w Princeton wykazało, że im więcej energii poświęcamy na oszczędzanie, tym szybciej stajemy się biedniejsi. Oznacza to, że pomimo ogólnego przekonania, że oszczędzanie pomoże nam zabezpieczyć przyszłość, w rzeczywistości nie pomaga nam uniknąć biedy. Chcesz wiedzieć dlaczego? Obejrzyj ten film do końca. Istnieje 8 powodów, dla których pozostajesz biedna i musisz je poznać. Będziesz musiała zbyt dużo zaoszczędzić, a dochód ledwo pokryje potrzeby. Wróćmy do publikacji na Uniwersytecie w Princeton. Według naukowców zaspokojenie podstawowych potrzeb przy niewielkim budżecie jest bardzo trudnym zadaniem. Prawie wszystkie fundusze mają bowiem na celu zapewnienie podstawowych potrzeb. Oznacza to, że osoba jest tak wyczerpana, że nie ma możliwości zaoszczędzenia i znalezienia rezerw finansowych. Bieda rodzi ubóstwo. To błędne koło. Jak to zmienić? Przynajmniej część czasu należy poświęcić na ważne zmiany strategiczne. Na przykład spróbuj znaleźć bardziej opłacalną lub dodatkową pracę. Oszczędzanie oparte na minimalnym budżecie jest równoznaczne z samozagładą finansową. Gdy nie ma pieniędzy na jedzenie ani wysokiej jakości opiekę medyczną, decyzja o oszczędzaniu na mieszkanie lub samochód jest skokiem w przepaść finansową. Co jeśli marzysz o mieszkaniu, a twoje dochody są bardzo skromne? Przede wszystkim skieruj swoje pomysły na stworzenie warunków na zwiększenie dochodów. Na przykład zdobądź nową specjalizację, opuść miasto, w którym nie ma perspektyw na rozwój, kup sprzęt lub narzędzia, które zwiększą twoją wydajność. Aby oszczędzać, potrzebny jest kapitał początkowy. Inwestycje i oszczędzanie dotyczą nie tylko najbogatszych, ale także wszystkich ludzi. Na przykład kupując zmywarkę, kupujący staje się inwestorem. Inwestuje w sprzęt AGD, aby zaoszczędzić czas i wysiłek. Skorzysta na tym twoja rodzina. Im niższe przychody, tym masz mniejszą szansę zaoszczędzić na produktach promocyjnych. Oczywiście rezygnacja z impulsywnych i bezmyślnych zakupów jest rozsądną decyzją. Aby nie mieć pełnego koszyka niepotrzebnych i drogich produktów, ogranicz się do przygotowanej listy niezbędnych zakupów. Niewielki dochód pozwala uniknąć zakupów zbędnych rzeczy. Im niższe dochody, tym bardziej rozsądni i powściągliwi są kupujący. Oszczędności są często związane z zagrożeniami dla zdrowia. Wiele nieprzemyślanych pomysłów powstaje w naszej głowie właśnie w wyniku ubóstwa. Na przykład zmieniasz zdrowe jedzenie na te wyprodukowane ze złej jakości składników lub wysokiej jakości opiekę medyczną z popularnymi poradami. Naukowcy udowodnili negatywny wpływ ubóstwa na zdrowie i nie dotyczy to jedynie złej jakości żywności lub opieki medycznej. Brak funduszy to przede wszystkim stres, który zwiększa ryzyko cukrzycy, chorób zakaźnych i sercowo-naczyniowych. Taki stres negatywnie wpływa na zdrowie, tworząc warunki do depresji.
Tanie sposoby nie gwarantują dobrego rezultatu. Gdy potrzebujesz obniżyć koszty, porady takie jak naucz się, jak to zrobić sama lub znajdź tańszy zamiennik być może brzmią atrakcyjnie. Opis tanich sposobów nie zawsze mówi o możliwym ryzyku, co znaczy, że możesz stracić pieniądze lub w najlepszym przypadku tylko czas. Im niższy dochód, tym bardziej jesteś zależna od innych. Wzajemna pomoc jest bardzo dobra, ale nie w przypadku, gdy ta pomoc jest nieraz droższa niż usługi specjalisty. Wszystko to prowadzi nas do głównego wniosku. Aby zaoszczędzić, najpierw musisz zwiększyć swoje dochody. Ścisła kontrola kosztów jest możliwa jako środek krótkoterminowy. Przez całe życie rezygnując z małych i większych radości, aby zaoszczędzić pieniądze, ryzykujesz nawet utratą zdrowia psychicznego. Pomyśl o tym i napisz w komentarzach. Czy zgadzasz się z tymi stwierdzeniami?